Dzień dobry, witam bardzo serdecznie bliźnięta. Horoskop na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co u bliźniąt może się wydarzyć? Jaka taka u góry, u, ciu, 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 ciu. No taka męska energia. Słuchajcie, o, mamy jakąś podróż. No tak, no sezon wakacyjny w końcu się zbliża, także drogie samotne bliźnięta, jedźcie. Tu jest jakaś znajomość z drogi pokazana. No w ogóle lipiec może Wam upłynąć pod, pod hasłem podróżowania, wyjazdów lub robienia czegoś nowego. Może to być nowy związek, bo tu jednak wyzwaniem, tak, no jest ta karta Marsa, więc, więc jest to taka męska energia, no, że to czytanie ogólne, więc już nie generalizujmy, że będzie tylko dotyczyć e, panów, tak, ale wszelakiego typu relacji. <clears throat> Czyli nowo poznana osoba może się pojawić na Waszej drodze. Dla bliźniąt wyzwanie to as denarów. Proszę bardzo. Co Wam będzie pomagać lub przeszkadzać? Dziewiątka buław, czwórka mieczy, rycerz kielichów. Te. No zmiana perspektywy jest tutaj, moi drodzy, konieczna. Trójka kielichów. Ósemka. Co tutaj już w trzy... Któryś znak i ma tą ósemkę kielichów. Czyli odrzucenie propozycji. No więc tak, słuchajcie, jeżeli komuś trafia się nowa praca, bo, bo może as denarów bardzo często mówi o nowych możliwościach finansowych, to bo, bo w poprzedniej pracy, no nie wiem, czujecie się oszukani. Ktoś Wam zrobił koło przysłowiowego pióra, nie? Ktoś za plecami uzyskał awans, ktoś dostał podwyżkę, a Wy nie. Czyli wszelakiego typu takie rozgrywki, prawda, finansowe. A, a Wy macie takie myślenie, no ja sobie niczego nowego nie znajdę. Ja już muszę tu tkwić do usranej śmierci, krótko mówiąc, przepraszam za wyrażenie. I, i jesteście w takim zawieszeniu, w takiej stagnacji, w takim myśleniu, no, no nic tu się nie, nie dzieje, słuchajcie, i się nie zadzieje, dopóki nie zostanie zmieniona perspektywa myślenia w wisielcu. Spojrzeć na całą stronę z innej perspektywy.
Nie w tym kierunku, czego nie można, tylko co się da. Co się da? Jesteście w energii Króla Mieczy. No, faktycznie jest to taka energia człowieka po przejściach, któremu niejednokrotnie dokuczono. Dokuczono, e, zmieszano z błotem. Dużo przeżyć tutaj się rysuje i na, na podstawie jakby tych przeżyć, tak jakbyście się bali, bały zrobić ten krok naprzód. No bo były już doświadczenia, że w takiej i takiej sytuacji, czy mamy schemat myślenia, nie? W takiej i takiej sytuacji wyszło to tak i tak. No i teraz takie zesztywnienie jest, że sytuacja może się powtórzyć i rozwiązanie będzie takie samo. Ha, no i tak, i nie. Tak? Rada tu dla Was, karta głupca. Ja bym powiedziała, że czy generalnie, czy chcecie, czy tam nie chcecie, ale jeżeli nastąpi zmiana perspektywy, zmiana myślenia, zmiana oceny sytuacji, to niewykluczona jest dla Was jakaś nowa ścieżka życiowa. Owszem, z tym bagażem doświadczeń, no bo nie da się wymazać Króla Mieczy. To, to są Wasze doświadczenia różnego typu. Nie da się tego wymazać, ale potraktujcie te wszystkie doświadczenia, czy w związkach, w którym byliście, czy w pracy, która była, czy w relacjach międzyludzkich, rodzinnych. Ta baza doświadczeń ma dla Was być bogactwem, a nie traumą. Tak? W pewnej sytuacji zyskacie takie, bo, bo ja wiem, analogię, tak? O, to już było, poradziłem, poradziłam sobie z tym tak, a tak, to ja teraz wiem, co robić, a czego nie. Zresztą jakby wyczuwam tutaj e, bliźniaka w takiej bardzo napiętej energii, a cała, cały wszechświat będzie Wam podsuwać <clears throat> możliwości odpoczynku, poznania nowych ludzi, nawiązania nowych kontaktów. Być może właśnie ten człowiek, ktoś, jeżeli któryś bliźniak chce poznać kogoś nowego, to niech ciągle nie mówi nie, nie, dziękuję, nie pójdę z tobą na kawę, gdyż ja jestem zawieszony, zawieszona i tylko dumam o tym tam w przeszłości gdzieś i dużo mam negatywnych e, wspomnień, no to ja nie chcę, dziękuję. No i tu mamy pierwszy punkt do zmiany zdania. No pójdę, dziękuję bardzo, ach jak mi miło, chętnie skorzystam.
Mówimy o spotkaniach prywatnych. Może być również, mogą być również spotkania biznesowe. Zaproszenia na rozmowy w sprawie pracy. No energia takiego właśnie, słuchajcie, takiego dziewiątki buław, a bo tam jeszcze nieskończone to jest, to ja z tobą na kawę nie pójdę. No właśnie idźcie. Skończone, trudno, nieskończone. Wiem, wiem, przeczę sama sobie, bo zawsze mówię, skończyć jedno, zacząć drugie. Ale u Was akurat wyzwaniem jest as denarów, czyli mamy nowość. To może być nowy, wartościowy związek, gdzie obie osoby stanowią dla siebie wartość, tak? Dla kobiety mężczyzna, bo jest dobrze sytuowany, bo zarabia, bo zadba o dom, rodzinę. Dla mężczyzny kobieta, bo ona y, wnosi y, mądrość, wnosi pracowitość, stabilizację do życia tego właśnie człowieka. Więc nie kombinujcie jak koń pod górę, albo tam jeszcze niezakończone to, czy już zaczynać nowe, albo jeszcze nie jestem zwolniony, zwolniona z pracy, nie rozstałam się, to czy już szukać nowej. No i to jest kombinowanie jak koń pod górę. A tu jest, krótko mówiąc, wyzwanie y, dla Was. Dać się zaprosić, pójść, spróbować, otworzyć się. Macie w sobie pokłady takiego, takiej, takiej serdeczności. O, oczywiście no, ktoś może się bać, tak? A znowu po dupie dostanę. No, Król Mieczy będzie Was pilnować, żebyście znowu po dupie nie dostali, bo takie doświadczenia już były. I wiecie, co, a nawet jak dostaniecie po tyłku, to już wiecie, jak sobie poradzić z takim właśnie uczuciem. Niech po Was to spłynie jak po kaczce. Czyli życzę wszystkiego dobrego. Na nowej ścieżce życia. No, złożyłam takie życzenia, jakbym na czyjś ślub szła. Niewykluczone, że efektem tego, co zadzieje się w lipcu, będzie czyjś ślub w grudniu. I za to trzymam kciuki. Dziękuję bardzo.